XR-1100 Shoei. W tym kasku połączono kask, który jest rzeczywiście sportowy w pełni, czyli podwójne D, mega wentylacja z odrobiną cywilizacji. Duża osłona szczęki, kask nie jest bardzo głośny, jest neutralny pod tym względem, ale rzeczywiście jeżeli ktoś jeździ motocyklem, który ma aspiracje sportowe lub używa sobie turystyki przez, no jak pociąg TGV, czyli raczej podąża z dużymi prędkościami, to jest to kask, który został zaprojektowany do podążania w takim pochyleniu albo nawet w takim pochyleniu. Także jak kto lubi sobie regulować prędkość pochyleniem kasku, to to jest kask dla niego. Po raz kolejny szyba odsuwająca się od reszty skorupy, od uszczelki, także mamy możliwość zamontowania pinlocka, który w ogóle nie wchodzi w pole widzenia nawet przy dużym pochyleniu. Możliwość zablokowania szyby. Rewelacyjne odprowadzanie ciepła za pomocą 4 ogromnych otworów, które są wyjściami wentylacji kanałowej, czyli rzeczywiście spocenie się w tym kasku nie jest łatwe, ale wykonalne. Tak naprawdę końcowa wentylacja wychodzi tędy. Mamy wyjmowane całkowicie wnętrze, zapięcie podwójne D, pinlock w komplecie, kurtyna pod brodę w komplecie. Jeżeli chcesz połączyć trochę ognia i trochę wody, to ten kask robi to bardzo dobrze. Nadal włókno szklane, kask budowany nadal na wielu skorupach, także przychodząc do sklepu, mierząc kask, masz gwarancję na to, że ten kask będzie dopasowany do Twojej głowy, a nie stanie się wiaderkiem, które po roku czasu będziesz mógł sobie wyrzucić, bo będzie za duże.